Można być dumnym z takiego obiektu?
Dzień dobry.
Można być dumnym, że, zaprosić, że możecie zaprosić rówieśników na takie piękne boisko?
Mhm. Mhm.
Co wam się tutaj najbardziej podoba?
Strzelanie bramek.
Mhm. Ale lepiej teraz się strzela bramki niż wcześniej było? Jak było boisko, powiedzmy, tylko trawiaste?
Trawiaste było lepsze.
Kolega po, po, ten pogląd, że tak powiem, podziela? Tak samo uważasz? Czy lepiej jednak to sztuczne boisko?
Ja na sztucznym.
Na sztucznym lepiej, tak?
Tak. Ja też na sztucznym.
Jesteś niezdecydowany bardzo.
Na sztucznym na sto procent już.
Mi się lepiej grało na hali.
A jak wam się tutaj gra dzisiaj? Jak na razie wam idzie w turnieju?
No, dość fajnie.
Dobrze.
Gdzie już doszliście?
No, na ostatnie miejsce.
Mm.
A jak wam się podoba to boisko nowe?
Dobrze.
Dobrze.
Fajnie.
A ile wy w ogóle macie lat?
Mm.
Yy, sześć. Ja mam pięć.
Sześć. Ja mam sześć.
Ja mam pięć.
Sześć. Siedem.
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 Sześć.
Siedem.
Siedem.
Wy jesteście taką przy, przyszłością Garbarni? Będziecie e, jakby wracacie do ekstraklasy z Garbarnią?
Ja mam sześć.
Zaczynamy grać!
Tak bardzo.
No.
Niedługo zaczynamy grę.
Hello, hello.
W piłkę nożną.
Yy.
A to jest dopiero wasz pierwszy turniej taki w życiu, taki poważny?
Mój pierwszy.
Mój drugi.
Tak. Mój drugi.
Mhm.
Mój pierwszy.
Jak? Podoba ci się? I ty grasz z chłopakami?
No, jest jeszcze jedna dziewczynka.
Mhm. Chłopaki wam nie dokuczają?
No to jednak mój pierwszy.
E, nie.
Jeszcze raz?
Mój pierwszy jednak turniej.
To twój pierwszy turniej, tak? A w zimie też graliście?
Nie.
Czy...
Nie graliśmy na hali.
A na jakiej pozycji gracie?
Mm, ja na ataku.
Tak. Zdobyłeś jakiegoś gola dzisiaj?
Tak.
Ile?
Nie. Dwie, jeden.
Jednego gola, tak? A ty, kolego? Gdzie grasz? Na jakiej pozycji?
Na ataku.
Hmm? Wszyscy sami napastnicy, tak?
Ja jestem atak.
Ja też. Ja.
Ja też napastnikiem jestem. Ja też.
Ja też napastnikiem. A ja w różnych.
A chcielibyście, żeby więcej takich turniejów tutaj było?
Tak!
Tak, tak. No.
Ja jestem napastnik!
Czy my jesteśmy w telewizji?
Nie. A mogę? Macie jeszcze taką, macie jakąś taką przyśpiewkę swoją klubową, którą zawsze śpiewacie w trakcie meczu albo...
Jestem Polska!
Ale nie, Bartek!
Nie!
Ej! Kółko!
O, super.
W kółko wszyscy.
I ładnie śpiewajcie, a nie bawcie. R K S Garbarnia i...
Nie, tak się bawi, tak się bawi.
No to trzy cztery.
Tak się no.
Ej, no komuś ciastko spadło! Tak się bawi, tak się bawi, Garbarnia!
Dobrze.
Tak się bawi, tak się bawi, Garbarnia! Tak się bawi, tak się bawi, Garbarnia!
Dzięki. W nowej Garbarni i na nowym boisku Garbarni znalazło się też miejsce nie tylko dla chłopców, ale również dla dziewczynek. Ty grasz z chłopcami?
E, tak, gram z chłopcami.
Jak ci idzie?
No, myślę, że dobrze.
Na jakiej pozycji występujesz?
No, zawsze tam, gdzie każe mi trener, ale na, moją ulubioną pozycją jest stoper.
Udało ci się tutaj zdobyć jakąś bramkę? Rzeczywiście na stoperze to trudne, ale...
Właśnie mi się nie udało, ale miałam chyba cztery asysty.
A jak generalnie poszło Garbarni w tym turnieju?
Dobrze.
To znaczy?
Strzeliliśmy kilka goli.
Jakiś puchar udało się stąd przywieźć, właściwie tutaj zdobyć na swoim boisku?
Tak.
Jaki to był puchar?
Puchar, Puchar Garbarni.
Mhm. Jesteście najlepsi w swoim roczniku na tutaj na turnieju, czy były jeszcze jakieś mocniejsze drużyny?
Są jeszcze mocniejsi.
Mhm. Ale o porażkach nie warto mówić. My jeszcze będziemy grali mecz z drużyną waszych rodziców, yy, przyjaciół Garbarni, będziecie kibicować Garbarni czy Radiu Kraków?
Garbarni.
Garbarni czy Radio Kraków?
No, Garbarni!
Garbarni, no tak, wszystko jasne. Dziękuję bardzo.